Maju, w dzisiejszym odcinku Tańca z Gwiazdami z programem pożegnał się Krzysztof Rutkowski, twój mąż, partner, dobrze mówię, mąż, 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 dokładnie.
Mąż, dokładnie.
No właśnie, czy szkoda?
Wiesz co, bardzo szkoda, bo Krzysztof miał opanowane różne tańce, style i myślę, że jeszcze by pokazał, na co go stać, no ale to jest życie. Raz się wygrywa, raz się przegrywa, więc dla mnie Krzysztof jest największym tutaj wygranym i nie uznaję, że tutaj coś przegrał. Jestem z niego bardzo dumna, zawsze będę go wspierać i mocno mu kibicowałam.
Ja rozmawiałam z Krzysztofem przed chwilą i on powiedział, że on nawet się cieszy, bo miał wrażenie, że to jest jego czas.
Tak, wiesz co, on w trakcie pierwszego odcinka, ja mu zakazałam, on powiedział, że jeśli nie odpadnie, to odda, wiesz, swoje miejsce innej parze, ale tutaj i Sylwia, no powiedziała, no, że tak nie można, ja też mu tłumaczyłam, no nie możesz zrobić tego Sylwii, 2 miesiące przygotowań, nie rób tego. Więc jemu chyba tak najmniej na tym zależało, żeby przejść i nawet myślał, żeby właśnie oddać komuś innej parze.
Ale to było tydzień temu czy dzisiaj?
Tydzień temu, tak. Przed pierwszym w ogóle tak odcinkiem planował, że jak on nie odpadnie, to właśnie odda swoje miejsce.
To honorowo bardzo.
Dokładnie tak. Ale myślę, że on to pokochał z jednej strony, dobrze się bawił, dużo by jeszcze pokazał, no bo tak naprawdę 13. edycja to jest Krzysztof Rutkowski, Krzysztof Rutkowski, Krzysztof Rutkowski. Bo nie widziałam innych publikacji na temat innych par, no może teraz będą, albo dużo słyszałam, w ogóle tysiące dostawałam wiadomości, że jednak dużo osób nie będzie oglądać Tańca z Gwiazdami, kiedy nie będzie Krzysztofa.